Komplikacje Maćka Dąbrowskiego. Zdupy, oj, widzimy. I teraz co robi Duda? Przecież on go zabije, jeżeli to się uda. Superplex z drabiny!
A!
Matko Boska, i teraz suplex Morawieckiego. I teraz Morawiecki i Duda mają wszystko,
Ludzie krzyczą, że this is awesome.
żeby zakończyć ten pojedynek.
Wydaje mi się, że to nie jest awesome. Nie zgadzam się. Mora... Co się...
Mateuszu, udało nam się, jesteśmy na szczycie. Najsilniejsi. A to wszystko dzięki sile przyjaźni, jaka nas łączy. Cóż za piękna chwila. Kibice skandują nasze imiona. Posłuchaj no tylko.
Jesteś dla mnie jak starszy brat. Nigdy nie miałem starszego brata. Ani nawet młodszego. Moi rodzice mnie nie kochali, ale to musiało być dla nich bardzo trudne.
Mateuszu, muszę ci coś powiedzieć.
Oj, ależ teraz sytuacja w ringu!
Jezus Maria, co chciał powiedzieć Andrzej Duda?
Co tam się wydarzyło? Andrzej Duda chciał pokazać mo powiedzieć Morawieckiego.
Ja chcę to usłyszeć!
Nie wiemy, nie dowiemy się tego.
Jezus Maria, jestem pewna, że on chciał mu wyznać miłość!
Wchodzi Kubica. Ale tego się niestety nie dowiemy, Kubica.
Moi drodzy, czy shipujecie Andrzeja z Mateuszem?
Kubica.